Teraz pierwsze efekty naszej akcji pomocy piętnastoletniej Ewie Kieryk. Dziewczyna z Bierutowa piątego stycznia wpadła pod pociąg. Straciła obie nogi. Na koncie fundacji, która zbiera pieniądze na nowoczesne protezy i rehabilitację Ewy, jest trzydzieści pięć tysięcy złotych. Potrzeba jeszcze sto siedemdziesiąt. Urszula Bąk.
Komora hiperbaryczna tłoczy stężony tlen. Jego zadaniem jest zabicie bakterii beztlenowych, które utrudniają leczenie ran na nogach Ewy.
Jeżeli dajemy dużą, prawda, ilość tego tlenu, to ta bakteria nie ma szans rozwoju.
Ewa spędza w komorze półtorej godziny dziennie. Rozpoczęła też rehabilitację. Ćwiczenia mają ją przygotować do chodzenia przy pomocy protez.
Nogi złączamy czy coś, prostujemy i w ogóle. No ciężko jest jeszcze na razie, jakieś piętnaście minut, dwadzieścia poćwiczę i już jestem taka padnięta.
Rodzice cały czas wspierają dziewczynkę w wysiłkach.
My już tam się dowiadujemy, my trochę czytamy, tutaj internet nam pomaga, że no musimy ćwiczyć, co jest ważne, mięśnie rąk i mięśnie brzucha, to jest najważniejsze. Że tutaj ruchowo, ruchowo trzeba być sprawnym, prawie jak sportowiec.
Ale możemy pochwalić, że Ewa przedwczoraj i wczoraj już po pięć dziesięć minut na wózku siedziała, spacerowała z tatem po korytarzu.
Parafia rzymskokatolicka w Bierutowie cztery tysiące dwa złote i dziewięćdziesiąt groszy.
Dolnośląska Fundacja Rozwoju Ochrony Zdrowia, gdzie Ewa ma założone subkonto, codziennie odnotowuje nowe wpłaty od ludzi, których poruszyła historia dziewczynki.
Już dzisiaj Ewa ma zebrane na swoim subkoncie ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Dzieci z Bierutowa i Oleśnicy zebrały ponad osiem tysięcy złotych. To nie koniec. W internecie ktoś założył Ewie stronę. Numer konta dziewczynki podaje też portal Się Pomaga. Dyrektor gimnazjum, do którego chodzi Ewa, i burmistrz Bierutowa planują kolejne akcje.
Uzyskaliśmy adresy mailowe wszystkich szkół z całego Dolnego Śląska. Przedwczoraj i w dniu wczorajszym do wszystkich szkół zostały rozesłane maile z prośbą o wsparcie na rzecz Ewy.
Jestem po rozmowach z prezesem zarządu rejonowego P C K i w maju z okazji Dni Honorowego Krwiodawstwa kwesta, która będzie organizowana na terenie całego powiatu, zostanie przeznaczona.
Ewa obiecuje, że opinii dzielnej pacjentki nie straci.
Tylko czekam, aż się nogi pogoją i już. Mam nadzieję, że mnie puszczą do domu.
Wrocław, Urszula Bąk.
Numer konta, o którym przed chwilą słyszeli Państwo w relacji Urszuli Bąk, można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka wrocław kropka t v p kropka p l.